USDCHF, to o czym wspominałem, jeden z lepszych, nieraz to wspominałem, jeden z lepszych instrumentów, jeżeli chodzi o poziomy Sky Blue. Tutaj ten poziom wisiał. Nawet wspominałem o tym poziomie Sky Blue, robiłem screena na naszej grupie na Discordzie, że oczekiwałem tutaj reakcji na tym EX-ie i powrót. No jeżeli ktoś zabrał, pozamykał część przynajmniej pozycji tutaj, no to już było coś na plus. No później niestety mieliśmy odjazd. Ten odjazd potrwał kilka dni. Oczywiście poziom ten został rozliczony. USDCHF czasami tak ma. No i tyle. A tak poza tym to po prostu USDCHF chodzi bardzo, bardzo sprawnie. Ten poziom tutaj miałem przedłużony. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli te poziomy są na przykład realizowane w pierwszej godzinie po separatorze okresu, no to tak je wtedy traktuję z przymrużeniem oka. Dlaczego? Dlatego, że w pierwszej godzinie jest spread tak duży, że jeżeli take profit jest na dole, to bardzo często poziom bid cenowy dochodzi do tego poziomu, rysuje nam nawet świeczkę, ale pozycji nam nie zamknie. Dlaczego? No bo ask się nie zamknie. Czyli gdyby tutaj był stop loss, to na przykład by się zrealizował, ale już take profit, jeżeli jest na sella, to bardzo często w takiej sytuacji on się zwyczajnie nie domknie. No domknął się w dniu dzisiejszym. Poziomy red też. Rynek w tym tygodniu ewidentnie śpi. Miesięcznych też tutaj nie widać. Co mamy? No mamy yellowy. No i mamy yellow, od którego się odbiliśmy, ale odbiliśmy się w godzinach wczesnoporannych. No i pojechaliśmy, więc ten poziom, ja go sobie zaznaczam jako poziom do rozliczenia. Tutaj był kolejny poziom poniżej, on też był do rozliczenia i właśnie został rozliczony dzisiaj. No i tutaj jest poziom, który też miał być rozliczony, zrobili. Zobaczymy, co wydarzy się w tej chwili. Nie? Czy będzie jeszcze jedna reakcja, czy nie. To, co moglibyśmy grać, gralibyśmy w dół, dojście do tego poziomu.